Siemandero, witam serdecznie w kolejnym odcinku złomowym. Jak widać, pada bardzo deszcz, ale nam to nie przeszkadza. Spójrzcie, troszeczkę złomu tutaj się uzbierało już. Już oddzieliłem ziarno od plew. Tutaj mamy puszki aluminiowe. Tutaj też to wszystko się włoży do jednego worka. A tutaj mam puszki stalowe. Także lecimy z tematem. Proszę Państwa, 10 minut minęło. Już piękna pogoda się zrobiła. Ja zdążyłem przez ten czas powkładać wszystkie puszki do worów. Jest taka ilość, także całkiem nieźle. No i spójrzmy tak sobie z bliska na te rzeczy, czyli dużo tego nie ma dzisiaj. Tutaj takie stare, stare od krzeseł nóżki, bęę. Trochę tu grubego złomu jest. Ta patelnia? Raczej nie, ale tutaj pod spodem grubasy i cieniasy. Zaraz to zaczniemy ładować. Trzeba trochę ostukać tą grubą blachę. Spójrzcie, jak w środku teraz to wygląda. Wszystko ładnie wypadło. O! O, te resztki mułu, jakieś rdzy, żeby to lepiej wyglądało trochę. Patrzcie, jaki dźwięk. To nie jest wytop z huty, tylko jakaś blacha gruba spalona. Może faktycznie wojskowa, wojenna. O, trzeba to wszystko ze środka wysypać i będzie git. Aluminium też mamy fajne. Wiaderko całe. Siema Lisek. Sylwan zajeżdża.
Siemaneczko. Deszczyk jest. Wykorzystujemy chwilę czasu i jedziemy na złomik. Troszkę złomu mamy tutaj.
No.
Miedziucha. O, takie piękne.
Złociste włosy.
Ładujemy.
Sezamie, zamknij się. Mamy nalepkę. Proszę, kolega Dario.
Nowa, piękna.
Nowa, ładna.
Jeśli ktoś chce
Jest miejsce.
być na tej szybce, to zapraszamy wysłać naklejki. Flamingu, spójrz, potrzebujemy cię nowego.
<laughs>
<laughs> O, przerw. A nie, już myślałem, że nam zablokują drogę. Ciekawe, czy dzisiaj będą jakieś przygody podczas trasy.
No ciekawe. Mój ty padawanie.
<laughs> Mój ty patafianie. Piesek jest, on już tylko czeka, żeby coś pod łapkę wsadzić.
Słuchaj, on jak on lubi tam pod te łapki. Żeby tam coś wpłynęło.
<laughs> Kogut tnie.
Kogut, nie.
Pozdrawiamy koguta. <laughs> Co tam leżało na to w krzakach?
Nitro.
<laughs> <laughs>
Jechaliśmy tu przed wąwozem, myślicie, że nie było przeszkód?
Przeszkód?
Wycinali leszczyny drzewa. Sandokany takie chłopy.
<laughs>
Tylko nie nagrywaliśmy ich, bo nie będziemy
No nie chcieliśmy ich publikować.
publikować.
Ale takie wilcy morskie, brodate i ta, w chustach, jakichś na głowach, przepaskach, tylko brakowało im haków i drewnianych nóg.
Ła! Prawdziwi drwale.
<laughs> Sandokany.
Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, w nim rycerza żyje duch. Sylwan zła nienawidzi od lat, ma zalety, nie znosi wad. Rycerz ten nie zna strachu, dzisiaj spotkacie się z nim. To właśnie o nim będzie ten film, biadaczynom złym. Wojuje słowem i mieczem, magiczną posiada moc. Ze wszystkich sił będzie się bił, o nim jest ten film.
Podsumowanie wygląda tak, 326,50, także bardzo dobry wynik, bo nie spodziewaliśmy się, że będzie aż tyle złomu. Mieliśmy cienkiego 100, już wam mówię, czekajcie, cienkiego 105 kg, grubego 72 kg, w tym gruby złoty 20, cienki złoty 10, więc fajna cena.
No ceny. Na tym złomowisku większe ceny już są.
No, miedziucha też urosła, 29 złotych. Mieliśmy miedzi 2 kg,7, aluminium 3 kg po 5 złotych i puszki 4,50, 7 kg. Także bardzo dobrze, bardzo dobrze jest.
Sporo, sporo puszek miałeś.
No, jakoś mi tak powpadało tych puszek. 7 kg dawno nie miałem.
7 kilo puszek to jest dużo.
To już jest dużo, no.
7 kilo puszek to już musi być dwa wory takie wielkie, nie?
No to były.
To były.
Dobrze, no ja się cieszę. O, pieskowi tu wkładamy pieniążki, o, jak zwykle pod łapkę.
O, pod łapki.
No i co? I dziękujemy bardzo za uwagę.
Wszystkiego najlepszego wam życzę.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.